W trakcie wykładu starałam się przedstawić, jak rozwijał się ruch na rzecz praw człowieka w państwach bloku wschodniego w okresie po podpisaniu dokumentu końcowego Konferencji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie w Helsinkach po dzień dzisiejszy. Starałam się pokazać, jak zmuszenie państw bloku wschodniego do podpisania i a właściwie ratyfikowania międzynarodowych paktów praw człowieka Organizacji Narodów Zjednoczonych wpłynęło na powstawanie i działanie różnych grup praw człowieka w Polsce, w Czechosłowacji, w Niemczech, w Związku Radzieckim i w innych krajach tej części świata, jak działaliśmy w Polsce w okresie stanu wojennego i później w końcówce lat 80., jak działaliśmy i dbaliśmy o przestrzeganie praw człowieka w latach 90. Wreszcie mówiłam o tym, co dzieje się w tej chwili z działaczami i z organizacjami na rzecz praw człowieka w państwach autorytarnych, które w dalszym ciągu istnieją w postsowieckim świecie, a więc w Rosyjskiej Federacji, w państwach Azji Centralnej, w Azerbejdżanie, na Białorusi. Jak wykorzystywane są zmiany w prawie do tego, by uniemożliwić działania na rzecz praw człowieka, jak działają władze, by pozbyć się ludzi, którzy patrzą im w tym obszarze na ręce.